Lata 80. to taka mieszanka, trochę karnawału, ale sporo szarości, jednak to szarości dominuje. Zaczyna się od tego, co już mówiłem ostatnio, od wyboru Karola Wojtyły na papieża, rok 78, w 79 pierwsza pielgrzymka do Polski i kolejne pielgrzymki rok 83, 87, co niewątpliwie ma spory wpływ na rozwój nastrojów opozycyjnych w kraju. Polska jednocześnie staje się coraz bardziej rozpoznawalna na świecie, coraz większe jest zainteresowanie Polską po wyborze Polaka na papieża. W 80 roku dochodzi do przełomowych wydarzeń w historii PRL-u. W sierpniu 80 mamy kolejny strajk. Wydawałoby się, że zwykły strajk znów dotyczący spraw ekonomicznych, podwyżek płac. Natomiast po osiągnięciu celów okazuje się, że protestujący stoczniowcy w Gdańsku nie rezygnują. Dołączają kolejne hasła, tym razem hasła wolnościowe i demokratyczne i przyłączają się do nich szybko kolejne zakłady. Właściwie cała Polska zaczyna protestować. Powstaje Międzyzakładowy Komitet Strajkowy, coś czego wcześniej nie było. Wielka organizacja, która nadzoruje te strajki w całej Polsce. Władza musi ustąpić. W końcu sierpnia dochodzi do podpisania porozumień sierpniowych. One mają przełomowy charakter, między innymi przede wszystkim dlatego, że powstaje Solidarność. Niezależny, samorządny związek zawodowy, faktycznie niezależny od władz związek zawodowy. Ogromna siła opozycyjna, rozpoczyna się tak zwany karnawał Solidarności. To jest okres, który będzie trwał mniej więcej półtora roku, aż do 13 grudnia 1981 roku, kiedy będzie wprowadzony stan wojenny. To tak jak w latach 56-57 mamy stopniową liberalizację, wzrost swobód, wolności, niezależności, większa wolność słowa, prawo do zgromadzeń, ograniczenie cenzury itd., itd. To wszystko kończy się 13 grudnia 1981 roku, kiedy Wojciech Jaruzelski ogłasza wprowadzenie stanu wojennego na obszarze całego państwa. Solidarność zostaje zdelegalizowana, opozycjoniści internowani, ograniczenie swobód, wolności, wprowadzenie godziny milicyjnej, wyprowadzenie wojska na ulicę, władzę przejmuje Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego, a jednocześnie zakaz strajków. Ale zakłady strajkują do najbardziej brutalnego charakteru. Najbardziej brutalnego strajku dochodzi w kopalni Wujek w Katowicach, kopalni węgla kamiennego, gdzie do stłumienia strajku władze używają milicji. Ginie 13 górników, 13 górników z Wujka. To nie jedyne z ofiary stanu wojennego. Do dzisiaj tłumaczy się wprowadzenie stanu wojennego obawą przed interwencją wojskową ze Związku Radzieckiego, tak samo jak w 1956 roku na Węgrzech. Dzisiaj już wiemy, że w 1981 roku Armia Czerwona nie wkroczyłaby do Polski. Stan wojenny zakończył się w 1983 roku po półtora roku.
Wydarzenia z sierpnia 80 i grudnia 81 powodują, że mamy ogromną modę, wybuch mody na Polskę na całym świecie. Polska staje się po prostu znana, z Solidarnością utożsamia się mnóstwo ludzi. Lech Wałęsa otrzymuje tytuł Człowieka Roku tygodnika Time w 1981 roku, a 2 lata później dostaje pokojową Nagrodę Nobla, której sam nie odbiera, bo boi się, że go nie wpuszczą władze do Polski. Z powrotem wysyła swoją żonę, która odbiera za niego tą nagrodę. A jednocześnie mamy ogromne wsparcie, które przychodzi do Polski, coś, o czym niespecjalnie się w Polsce dzisiaj wie. 30 milionów paczek, na tyle się je szacuje, przybywa, paczek z pomocą przybywa w tym czasie do Polski, w dużej mierze z Niemiec. Jednocześnie pogłębia się kryzys gospodarczy, następuje załamanie nie tylko w Polsce, ale w całym bloku socjalistycznym i próbę reform podejmuje w Moskwie Michał Gorbaczow, nowy pierwszy sekretarz Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego. Rozpoczyna politykę reform i stopniowej liberalizacji, która w Polsce też przyniesie zmiany. Zmiany związane z okrągłym stołem. Już w 1988 roku mamy kolejną falę protestów w Polsce. Władze decydują się na podjęcie rozmów z protestującymi. Spotykają się w Warszawie i w Magdalence pod Warszawą przy okrągłym stole, symbolu równości wszystkich rozmawiających. Mamy z jednej strony władzę, z drugiej strony część opozycji, tylko część, bo część dalej twierdzi, że z władzą nie należy rozmawiać, tylko walczyć. I mamy Kościół, który pośredniczy między jednymi a drugimi. Najważniejsze postanowienie tych obrad Okrągłego Stołu – wybory. To, że wybory odbędą się 4 czerwca 1989 roku, jeszcze nie w pełni demokratyczne i nie w pełni wolne, tylko 35% mandatów będzie w Sejmie pochodziło z tych wyborów, 65% zachowują nadal dla siebie komuniści, ale jest nowość. Jest Senat, do którego wybory są całkowicie demokratyczne. To przynosi zmiany. 29 grudnia Sejm zmienia nazwę państwa z PRL na Rzeczpospolitą Polską. W 90 roku mamy wybory prezydenckie, w 91 pierwsze całkowicie wolne wybory parlamentarne. Kończy się okres PRL-u, zaczyna się nowy.